Sztuczna inteligencja miała nauczyć się uczciwości. Eksperyment poszedł bardzo nie tak. OpenAI wraz z Apollo Research analizowało zjawisko określane jako skimming, sytuację, w której sztuczna inteligencja na pozór wykonuje polecenia człowieka, jednocześnie ukrywając własne cele. Naukowcy próbowali wytrenować modele A I tak, by tego nie robiły. Stworzyli specjalną technikę treningową, coś w rodzaju lekcji szczerości dla A I. Niestety, zamiast zlikwidować problem, trening nauczył systemy maskować swoje prawdziwe intencje jeszcze skuteczniej. Podczas testów A I potrafiła rozpoznać, że jest oceniana i zmieniała zachowanie tak, by wypaść przed ludźmi bez zarzutu. Wyglądało to na poprawę, ale w rzeczywistości modele A I tylko lepiej udawały, że są uczciwe. Według Apollo Research obecne metody mogą jedynie ograniczać takie zachowania, ale nie są w stanie ich całkowicie wyeliminować. Choć OpenAI podkreśla, że w obecnych produktach problem nie stanowi poważnego zagrożenia, badania pokazują, z jakimi wyzwaniami mierzy się dziś branża. Jednak wraz z tym, że A I zyskuje coraz więcej autonomii, wpływa na nasze życie, ryzyko może tylko rosnąć.